Siemano, witajcie w czterdziestym odcinku z Hero Zero. Mm, kurde, jest HeroCoin na, na wydawanie monet w punkty umiejętności i nie wiem, czy wi- wydać te dwadzieścia milionów teraz, czy pod koniec HeroCoinu wydać tam z trzydzieści, jak nazbieram. Chyba większość tak będzie robiła, z tego co widzę. Tutaj. Znaczy, tam parę osób wydało coś. Nawet, no tutaj to sporo. Ale właśnie nie wiem, czy teraz wydać dwadzieścia trzy miliony, czy troszkę poczekać jeszcze. Możecie podpowiedzieć w komentarzu. Ja tu sobie zaatakuję. Teraz są w ogóle te misje podwójne monety. Więc no, najlepiej to. No po misjach trzeba, przed, misja, przed tymi dniami, jeszcze dzisiaj i jutro trwa ten event podwójne monety. Z misji to no przed tym eventem to na pewno nie będę tego wydawał, no bo bez sensu, jak mogę jeszcze uzbierać sporo. Ale już po evencie może wydam. <clears throat> Zaraz dwieście czterdziesty będzie levelek, więc fajnie. Tutaj zaraz sobie widza ocenię, bo chciał ocenkę. Jeszcze mogę atakować jeszcze raz, dobra. Tutaj tego. I kto ma najwięcej? Ten ma więcej. No i okej, tu sobie pousuwam. O, tu ile wygranych. Podoba mi się to. Sprzedam. Eee, o, jeszcze kryjóweczki. Kiedy przegram, ciekawe, może wszystkie... O, dobra, to, to może wszystkie wygram, chciałem powiedzieć. Tak niezbyt może wszystkie. Tutaj sobie upgrade'uję to na szósty poziom. Mm. Teraz to sprzedam. Może zadanka nadzwyczajne z jedno zrobię. Uuu, siedem ka expa. Sporo, sporawo. W inteligencję. Mm, dobra, to teraz to zadanko nadzwyczajne. Albo najpierw ocenię. Mm, Ctrl V. dwieście piąty poziom. Jak na dwieście piąty staty fajne. I jeszcze sprawdzę drużynkę. Drużynka spoko. Nie, nie full, ale spoko drużynka.
A, dobra, teraz zadanka. A jeszcze chciał jeden byku. Inny świat U S A. Pewnie gdzieś jest w topce, a on nadal top jeden. Byku official. Wola, wola. Kurde, dwieście siedemdziesiąt i staty. Chyba, chyba dobre, nie wiem, ja się nie znam. dziesięć na trzysta milionów. To już sto milionów pewnie wydałeś. Hmm. Jak teraz zbierasz trzysta? Ale byku staty to... Nie wiem, nie znam się. Ale sądzę, że masz staty zarąbiste. Dobra, to teraz te zadanka nadzwyczajne. Ustawiłem sobie tutaj chyba, żeby nie ten... No, dobra, żeby nie zmieniać. Rób, rób to mi. Tu może ze dwa zadanka zrobię. Jak mogę zbierać więcej itemów sobie. Szybciej, szybciej. <clears throat> No i dobra, jedno zrobione. Teraz itemcie. Do sprzedania same będą pewnie. O, tutaj budziki zostawię sobie przynajmniej. Minus dwieście osiemdziesiąt. No, żadnych nie mam. To zostawiam. Jeszcze sobie kolejne zrobię. Zawsze goldzik wpadnie. No i oczywiście exp. Hm. Ciekawe, kiedy podwójny exp. Może po podwójnym goldzie będzie podwójny exp. Albo dopiero na święta. pierwszego grudnia kalendarz adwentowy chyba się zaczyna. <clears throat> Kolejne zrobione szybciutko. Tu mam sporo do zrobienia. A to już może na następny odcinek. Hmm. Dobra, to posprzedaję wam. Posprzedaję.
Tu to jest gadżecik, gadżecik. Oj, prawie rzutki. Gadżet. A jaki tu mam gadżet? Minus sto pięćdziesiąt pięć, minus sto pięćdziesiąt sześć. Tu jest inteligencja. Tu jest za dużo siły, kurde. Jednak zostawię sobie to. Bo nie chciałbym mieć aż tak dużo siły. Co tu jest? To sobie odbiorę z chęcią. I jakąś fajną misję odpalę. Ulala, ta mi się podoba. Dobra, zostawcie suba i lajka. Do następnego. Na razie.
Too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied.